Dzień dobry, dzień dobry. W dniu szóstym murowania. Jak widzicie, dosyć sporo zostało już zrobione. Podlatujemy pod wysokość, na którym będziemy osadzać nadproża. Dzisiaj jest chłodniej, to znaczy mi jest chłodniej, bo jak widać majstrowi jest ciepło. Nie to, że ja się stoję i nic nie robię, to znaczy trzymam tylko poziomicę. Ja z Łukaszem wystawiamy narożniki, majster uzupełnia te dziury pomiędzy narożnikami. No i zaraz będziemy też obsadzać nadproża. Co ciekawe, chyba pierwszy raz nam się zdarzyło, że mamy chyba wszystkie rodzaje nadproży <laughs> na budowie, jakie tylko mogą być. Czyli elki, czyli nadproża systemowe z Ytonga chyba i nadproża strunobetonowe. I to strunobetonowe to jest to, co w tamtym roku we wrześniu obsadzaliśmy w trójkę, to czterometrowe, to takie ciężkie.
To dziś w, w tym roku jest replay.
I w tym roku jest to samo, bo tutaj też jest okno trzymetrowe i nadproże czterometrowe.
Ale właśnie nie dostaliśmy nigdzie jeszcze, tak jak u nas w domu robiliśmy, mieliśmy nadproża z keramzytobetonu i one były, one były lżejsze, były może nie, tak, nie takie lekkie jak te białe, ale były znacznie, e, znacznie były wytrzymalsze na pewno, bo te wiadomo białe to są strasznie takie, no trzeba uważać na nie, aczkolwiek jeszcze nam nie pękły, jak wstawialiśmy.
Tak, z siamaninka.
No i tutaj przyjechali, z H D S-em je zrzucili i teraz tak, te długie wyglądają ciężkie, ale są naprawdę mm, lekkie.
Leciutkie.
To strunobetonowe, które leży tu z tyłu, jest cholernie ciężkie naprawdę i będziemy je e, wrzucać.
Wygląda na lżejsze. <laughs>
Ono w ogóle jak my... A i tam macie L dziewiętnaście w ogóle, <laughs> masakra, no ale takie jest, to takie się zamontuje, no po prostu nie ma takiego na składach budowlanych.
Tak. Tak, brakuje nam jeszcze dwóch w ogóle, nadpro-, to znaczy dwóch nadproży na dwa okna, czyli czterech nadproży na dwa okna, o. I mam nadzieję, że będą jakoś jutro, no bo my już w sumie byśmy mogli je wszystkie poobstawiać, tak naprawdę już mamy zrobione, nie?
Tak więc dzisiaj sobie tylko dolecimy, zobaczcie, lecimy sobie warstwy do nadproży i będziemy je wstawiać. I teraz tam, gdzie wyjdzie nam nadproże białe na całym bloczku, zresztą to już żeśmy uzgadniali z kierownikiem budowy, gdzie ono wyjdzie nam na całym bloczku, to stawiamy to, zresztą wszystkie, na białych bloczkach. Tam, gdzie trzeba będzie ciąć bloczek trochę, na przykład na pół, bo będzie za wysoko, to tam postanowiliśmy, że tam po prostu wyszalujemy sobie deską i sobie zalejemy taką poduszkę betonową.
Tak, i zalejemy.
Ewentualnie jak wyjdzie, to może sobie zrobimy z bloczka Tylko nie wiem, czy mam akurat flexa. No zobaczymy. Tak czy siak zrobimy to na poduszkach betonowych. Kierownik budowy powiedział, że on się nie jest czepialski, ale on generalnie też woli, żeby były poduszki podstosowane. Ewentualnie jeśli będzie po prostu odpowiedni zakład i na całym takim, zobaczcie, bloczku będzie się on trzymał, to wtedy, wiecie, dopuszcza takie rozwiązanie i takie też będziemy robić. Tak więc dajcie nam chwilę i wracamy do Was, jak dolecimy już do pierwszego nadproża.
Tak. Poczekaj, bo ja jeszcze chciałam powiedzieć, że kierownik budowy bardzo fajny w ogóle. Nie wiem, czy nas ogląda, bo mówiliśmy, że mamy kanał, ale możliwe, że nas nie ogląda. Pokazywał nam, jacy czasami potrafią być mistrzowie, jeżeli chodzi o nadproża. I mówi, że nieraz już zatrzymywał budowę przez to, że no jak, wyglądało to, jak to wyglądało.
No tak, no bo do nas możecie się czepiać, że jesteśmy tacy, owacy, że to jest nie tak, to jest nie tak, ale słuchajcie, przynajmniej jak nadproża kazaliśmy tutaj Kubie kupić, to zwracaliśmy uwagę, żeby po prostu na tych dużych oknach były jak, jak największe rozpiętości, czyli tutaj sytuacja jest taka, jest okno trzymetrowe, to nadproże jest czwórka, słuchajcie, pięćdziesiąt centymetrów, no żeby to się miało na czymś po prostu położyć.
Tak. Przynajmniej pięćdziesiąt centymetrów, trzydzieści centymetrów. Tak. Czterometrowe.
Słuchajcie, tu jest duża rozpiętość, więc niech te zakłady będą o jakieś takie odpowiednie.
Tak.
Przy dziewięćdziesięciu centymetrach już, kurczę, można jakoś tam machnąć ręką, ale to metr dwadzieścia to takie jak włożycie, to wyśpicie spokojnie, e, inwestorzy śpią spokojnie i kierownik budowy też śpi spokojnie.
Metr dwadzieścia, nie? Tak. Pozdrawiam.
Tak więc widzimy się tak później.
Bierzemy się do roboty.
Moi drodzy, tak jak powiedzieliśmy, nadproża. I teraz okna, które będą miały wysokości metr pięćdziesiąt. Widzicie, że będą stały bezpośrednio na bloczku, tak jak wcześniej wspominaliśmy, tam akurat nie trzeba będzie go ucinać, więc jest to dopuszczalne, żeby to tak zrobić. Natomiast tutaj ta sytuacja, która będzie wynikała z okien, które są długimi oknami, czyli od, od dołu do samej góry, wymusza nam na zamontowanie pod, y, takich poduszek betonowych. Ile tam będzie centymetrów? Z sześć centymetrów? Bo powiedzmy z sześć centymetrów takiej poduszki betonowej. Moglibyśmy to zrobić na bloczku. siedem centymetrów. Moglibyśmy zrobić to na bloczku. E, natomiast no siedem centymetrów to trzeba by było coś tam albo bloczka ściąć, albo, albo mm, podciąć tego pustaka. Lepiej nie ciąć pustaka, więc e, jest taka sytuacja, że jest teraz zrobiony tak zwany szalunek i on będzie zalany. E, Wylejemy sobie po prostu taką poduszeczkę i na tych poduszkach po prostu staną sobie nadproża. O, tak jak teraz możecie zauważyć, właśnie majster dowierca deseczki do sznurka i dodatkowo takimi długimi wkrętami jeszcze je sobie łapie. Słuchajcie, to będzie akurat niewielka ilość betonu, więc to na pewno wystarczy i to będą tu akurat na tym oknie białe nadproża, więc od razu nawet będzie można postawić te nadproża na tym szalunku. Niech one już sobie stoją, a później wystarczy tylko ten szalunek rozebrać i będziemy mieli już osadzone nadproża. Ale to jeszcze zobaczymy, majster zdecyduje, na, na jaki się tutaj sposób zdecydujemy, czy poczekamy, aż te poduszki zwiążą i potem postawimy nadproża, czy będziemy to robili od razu bezpośrednio. To już jest wola pana majstra, nie? A ja jako narrator e, pragnę powiedzieć Wam, że wszystko idzie jak w zegarku. I tak jak możecie zauważyć od zeszłego odcinka, rusztowania pojawiły się u nas na budowie. Słuchajcie, jest to sto metrów rusztowania, sto metrów kwadratowych, tak jakoś z tego, co mi się tam kojarzy. I zobaczcie, że na taki dom, który ma dziesięć na czternaście, w środku będzie troszeczkę mniej, praktycznie wydał, żeby go całego opasać. Tutaj tylko jakieś cztery metry trzeba będzie pojechać z Warszawki, ale zobaczcie, jak teraz kultura pracy się zmieniła.
bo e, tak naprawdę jest teraz rozłożona najwyższa kondygnacja tych rusztowań. Tutaj, tak jak szefowa możesz pokazać, albo tam możesz zobaczyć, e, tu jest akurat ostatnie bloczki i wieniec dwudziestka piątka. Tutaj akurat ściany są wysokie, bo z projektu będzie tak, że sufit na gotowo będzie miał dwa dziewięćdziesiąt, więc słuchajcie, z roku na rok coraz wyższe te domy robimy. <laughs> Już niedługo będziemy robili po trzy i pół, ale nawet, e, nawet przy takiej wysokości takie e, rusztowania pozwalają na to, żeby naprawdę e, bardzo łatwo sobie tutaj obszalować wieniec i potem go zalać, bo pamiętajcie, że mamy go obwodowo. W końcu pierwsza budowa, gdzie mamy obwodowo rusztowania rozłożone, natomiast na innych tutaj budowach, jak były przygody, to najczęściej mieliśmy warszawkę na kółkach i szefowa pchała i się zalewało. Natomiast wiecie, później ściąganie tego nadmiaru betonu albo nawet zagładzanie go, taka sytuacja jak jest teraz, czyli mamy pompę z nieba ze słońcem, to taki wieniec też, pamiętajcie, że należy zraszać dosyć szybko, żeby nam nie popękał, a mając takie rusztowanie na pewno jest to o wiele, o wiele łatwe. Tak więc wszystkim tych, którzy budują, no to wiedzcie, że ciężkość budowy nie wynika jedynie z umiejętności murarza, ale również z tego, jaki e, tutaj ma zaplecze e, sprzętu i talentu. Moi drodzy, przystępujemy do osadzenia nadpróż na poduszkach z betonu. Więc majster już z dzióbkiem pięknie poszalowali i teraz robimy sobie odpowiednie zakłady. Tu wkładamy kawałek jakiegoś zrzynka, bloczka, wiecie, żeby po prostu tego betonu za dużo nie było. I takim betonikiem, zobaczcie, tu jest i kruszywo, i piaseczek, i cement. E, proporcja jeden do trzech. My akurat mamy tam wymieszany, pia-, wymieszany piasek z, z, ze żwirem, więc tak piach, y, trzy, wia-, trzy wiadra, trzy łopaty takiego wymieszanego na jedno Na jedną łopatę cementu i elegancko. Słuchajcie, układamy to i teraz zaraz będziemy to ściągać deską, ale robimy to tak trochę tak z górką, bo będziemy na takie mokre wstawiać od razu nadproże. Nadproże się oprze na tych deskach, one są tutaj wypoziomowane, a przez to, że jest z górką, to sobie dzięki temu klapnie na nich i e, się wklei, nie? Tak więc nie trzeba będzie tego już smarować później klejem, jakbyśmy poczekali, aż to zwiąże. A tu z bokami sobie wyjdzie, więc nie musicie się martwić, że będzie krzywo. Nie? Tak więc o, coś takiego robimy. Jest le leciutko z górką. U majstra też jest z górką. Troszeczkę mu dorzucę, niech ma. Dobra. Proszę. Betonik. I dajemy. Tu jest dziewięćdziesiątka, więc nadproże mamy. Nadproże mamy, moi drodzy, metr dwadzieścia, metr trzydzieści, jeszcze lepiej. I mamy odpowiedni.
Pamiętajcie, oben do góry. Oben.
Joben! <laughs> Dobra.
Keine vergessen.
I teraz tak, to są podwójne, podwójne nadproża, więc te sobie środkiem skleimy, żeby tu nam nie kopyrtły się na bok i dokładamy drugie.
Habe vergessen.
I tak, moi drodzy, to wygląda. Powiem Wam szczerze, że w projektach, gdzie są e, jakieś właśnie lane nadproża, nie lane nadproża, e, to no to jest o wiele, nie wiem, no, prostsze, nie prostsze, no każdy będzie miał swoją jakby e, swoją teorię do tego, ale
Ale kierownik budowy mówił, że to przynajmniej ma jakiś atest, a z betonem to nie wiadomo jak to będzie.
tak jak, no wiadomo, wiadomo właśnie, dobrze szefowa mówi, że, że kierownik budowy mówił, że to, to ma chociaż jakiś atest i wiadomo, że to jest atestowane, tak?
Nie wiem, czy słyszeli, bo ja nie mam.
To wiadomo, co to jest, nie? A wiadomo, jak ktoś robi, pan Zdzisio albo Helmut, pozdrawiamy serdecznie, jak da na oko, nie? To, to tam nie wiadomo. Tak czy siak, tutaj jeszcze na tym idzie jeszcze dwie warstwy bloczka, nie? Tak więc teraz tylko sprawdzamy góra, dół i obsadzamy nasze nadproże. One są i tak węższe niż dwadzieścia cztery centymetry, więc możecie sobie albo zlicować, albo zlicować je sobie z murem, albo je sobie lekko do środka wepchnąć, albo o, widzicie jak siadło? Najpierw się bujało, A teraz siadło. Można sobie je trochę wepchnąć ewentualnie do środka. Generalnie tu nie będzie rolet, bo jakby miały być rolety, to pamiętajcie, że nadproża zawsze przynajmniej te minimum dwa centymetry dobrze jest sobie wsunąć do środka, żeby się Wam później kaseta, która będzie chowana pod styropianem, miała miejsce gdzie schować i żebyście mieli miejsce na wklejenie jakiejś ewentualnej i, i, no, izolacji cieplnej typu jakiś alufox albo jakiś cienki styrodur.
A nie jak u Jarosława trzeba było dwadzieścia dwa centymetry styropianu.
A, a jak nie, no to tak jak u Jarosława do, dołożycie i to srogo na, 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 na tym, ale ma ciepło. Dobra, i tu, tu sobie tak zostawiamy, nie? Tak więc tak to, moi drodzy, wygląda. My dzisiaj jeszcze wrzucimy sobie jedno nadproże, a to najcięższe zostawiamy sobie na sam koniec. Tak więc tak wygląda osadzanie nadpróż na poduszkach betonowych własnej roboty. Jak Wam wyjdzie z wymiarów, można to równie dobrze zrobić na wklejeniu bloczka. Pamiętajcie, że jeśli musicie uciąć w białym, to lepiej wstawić poduszkę. Jeśli idzie na białym całym i kierownik budowy wyraża zgodę i są odpowiednie zakłady, to wstawiamy na całym. Zresztą róbcie tak, jak Wy uważacie najlepiej. Do następnego.